Witam serdecznie na spotkaniu pierwszym przed sezonem. Jest mi niezmiernie miło, że tak jak prezes powiedział, udało nam się dojść do porozumienia i przez najbliższe lata, przez najbliższe dwa lata na pewno mam nadzieję, że razem stworzymy fajny projekt i odbudujemy koszykówkę w Lublinie. Na pewno to nie będzie łatwe zadanie, ale małymi kroczkami chcemy tego dokonać. Mamy jakiś tam wyznaczony cel, chcemy, aby to wszystko wyglądało racjonalnie, profesjonalnie i żeby wszystko było zagwarantowane, żeby nie było nic wirtualnego i, i pod tym kątem też robimy małe kroki, bez żadnych wielkich ruchów, które mogłyby wpłynąć w jakimś stopniu negatywnie na wizerunek klubu.
Wcześniej dziękuję Wam bardzo za cierpliwość, że bez żadnych domysłów, bez żadnego pompowania balonika wytrzymaliście z informacją do dnia dzisiejszego na temat zatrudnienia przez nas trenera Turkiewicza. Nie były to łatwe negocjacje z racji tego, że rynek w Polsce jest dosyć chłonny.
Jeśli chodzi o budowanie składu, na pewno chcemy to oprzeć na zawodnikach. Część zawodników, którzy w poprzednim sezonie grali na poziomie pierwszej ligi. Część na pewno dojdzie nowych zawodników. Jesteśmy w trakcie rozmów, także na pewno w najbliższych dniach, może tygodniach, jak najszybciej będą jakieś ruchy spełnione i na pewno Państwo zostaną o tym poinformowani. Jeżeli chcemy zafunkcjonować na poziomie ekstraklasy, na pewno musimy mieć jakiś zaciąg obcokrajowców. Nie chciałbym, żeby to był jakiś znaczący zaciąg, ale no, życie nas zweryfikuje ze względu na nasze możliwości finansowe. I wydaje mi się, że wszystko w swoim czasie się okaże, jak to będzie wyglądało w ogólnym rozrachunku. Nie sugeruję się kompletnie narodowością danego zawodnika. Jeżeli będzie pasował do koncepcji budowanego zespołu, plus będzie w naszym zasięgu finansowym i, i, i będzie chciał, bo to też jest ważne, staram się zawsze z każdym zawodnikiem rozmawiać, nawet czy on jest z Oceanii, czy z Ameryki, rozmawiać po to, żeby wiedział, z kim ma do czynienia.
Z takich informacji jeszcze dosyć głównych podpisaliśmy umowę z firmą Wikana. W kolejnym sezonie firma Wikana będzie sponsorem tytularnym, czyli oficjalna nazwa drużyny występującej w Tauron Basket Lidze na dzień dzisiejszy jest M K S Wikana Start S A Lublin i bardzo chciałbym, żebyśmy się tą nazwą posługiwali.
Cieszę się, że są ze Startem tak wypróbowani i sprawdzeni partnerzy jak Wikana, Fundacja, ale przede wszystkim Perła i myślę, że Tomkowi się należą naprawdę dzisiaj szczególne podziękowania, bo w ciszy przez wiele, wiele lat wspiera, wspiera koszykówkę, wspiera sport na Lubelszczyźnie.
Dalej fundacja będzie przy, przy starcie, tak jak i przy pozostałych dyscyplinach. Tutaj jest troszkę inaczej zaangażowana, bo jest, właściwie będzie w tej chwili w tym roku większościowym udziałowcem spółki.
Już dzisiaj chcę Państwu zakomunikować, zostały podjęte rozmowy. Drużyny Ligi Zawodowej będą do Lublina przylatywały na lotnisko, czyli do nas uczestniczyć w rozgrywkach i myślę, że drużyna lubelska będzie również co najmniej do sześciu, siedmiu zespołów w Polsce mogła tą drogą transportową się poruszać.
W pierwszym roku bardzo byśmy się cieszyli, jeżeli byśmy e, zajęli około dziesiątego miejsca. To jest takie według mnie realne miejsce do zajęcia. W tej chwili też jest to ciężko określić, jak inne drużyny pobudują składy.
Hello, I'm afraid we're not hearing you very clearly now. Could you repeat your call, please? And maybe you can explain why the bearing puts the transmitter which sent those calls slap in the middle of the...